Teraz już wszystko widzę! Wyobrażacie to sobie? Nie macie pomysłu, wkradacie się do pokoju własnego dziecka i zżynacie scenariusz z jego sennika. No cóż, kochanie, zawiedliśmy. Nie patrz, to będzie przykry widok. Ebola Hunter. Gówno. Proszę pana, ale to nie moja wina, że pańskie dziecko tak apetycznie wygląda. Po prostu okruszek był głodny.
Pepa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka.
Uuu. <laughs> Mhm, mhm. Wersja z autografem. Dziecioków mi się zachciało, trzeba je wykarmić, trzeba je oprzątać, wszystko od błota, upier... Twój stary spłodził smerfa. dwadzieścia złote? Szkoła, uczymy sprawiedliwości od tysiąc osiemset ósmego roku. Nie płacz! Kto wypuścił psy? Dokąd nocą tupta jeż? Gdzie się podziało siedemdziesiąt milionów za wybory kopertowe? Ciągle chuja w dupie mają! Ludzie zginęli, to najważniejsze.
Żył Bin Laden z talibami, zamiast Escape wcisnął Enter i rozjebał World Trade Center. Koniec.
Gdzie Adobe Vegas Movie Maker wylewał z siebie siódme poty, żeby wyrenderować to wszystko.
Miałeś się zapytać, co się stało!
Dlaczego nikt mnie nie wsadził do wody, jak byłem mały? Ależ kochanie, YouTube to jest prawdziwa praca! To dlaczego ja muszę spłacać kredyt? Podstawy ewolucji opuściły czat. Ten technologiczny youtuber był takim chamem w szkole, a to się rozczarowałem. He! Kujon!